Witam Was, to dr Gierek. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić nową grę przeglądarkową o nazwie Campo Kickers. Jest to gra wydana przez firmę Despire oraz Melon Games. Campo Kickers jest to manager piłki nożnej w realiach wiejskich. Pewnie zastanawiacie się dokładnie, o co chodzi, to już Wam powiem. Jest to manager, ale taki na wesoło. Na pewno jeszcze nie spotkaliście się z czymś takim. Zalogujmy się do gry, to pokrótce pokażę Wam szybko, o co chodzi. Szybkie logowanie, gra nam się ładuje i lecimy. Słuchajcie, właśnie znaleźliśmy się w menu gry. Jak widzicie, właśnie rozgrywa się u mnie jakiś mecz. Super się trafiło. Ciekawe, jak to naszym idzie. 0, o, 1-0 dla nas. No to kurde. Powiem Wam, że super. Dobra, przejdźmy może tak mniej więcej, o co chodzi w grze. Pokażę ją Wam pokrótce, a może nawet komuś podpowiem co i jak. Słuchajcie. Normalnie jak wchodzicie do gry, wita Was asystent. Asystent, czyli krótkie info, co się dzieje w grze, gdy Was nie było. Był jakiś wandalizm. Teksty, powiem Wam, są mega kozackie. Jeśli chcecie, czytajcie je sobie, naprawdę polecam. Ja bardzo dobrze się bawiłem, ale ostrzegam, nie róbcie tego w pracy, bo czasem możecie po prostu ryknąć śmiechem. A to nie zawsze wygląda dobrze, szczególnie jak przychodzi zły szef. Słuchajcie, przejdźmy dalej. Mamy zarząd. Zarząd, czyli proste opcje zarządzania samą jakby drużyną. Nie chodzi tutaj o zawodników, tylko o całokształt, czyli mamy prezesa, możecie tutaj zobaczyć sobie osiągnięcia, jak wasza kariera leci, pomocników zatrudnić i zmienić swoje informacje o profilu. Skarbnik będzie odpowiadał za to, za finanse, będziecie mogli sobie nowych sponsorów wynająć, ustalać ceny na każdym z meczów. O, czekajcie, informacje, mecz się skończył 2-0, super. Dalej lecimy. Możecie też wziąć swoją drużynę na jakieś imprezy lub zaprosić też ludzi na nie. Dzięki temu zarobicie trochę pieniędzy, które przydadzą się waszemu zespołowi. Ostatnią opcją tutaj to oczywiście kierownik. Kierownik odpowiada ta opcja za scouting, transfery, zobaczyć sobie historię transferów, no i podnieść motywację dzięki bonusom. Kolejna opcja, jaką spotkacie się w grze, jak widzicie, tam ładnie koleś trochę był O, chyba mu coś nie poszło w karierze piłkarskiej. A ten Dudek. Dobra, skupmy się na grze. Słuchajcie, idziemy dalej. Przechodzimy do drużyny. Proste opcje, naprawdę. Pogracie chwilę, będzie wam naprawdę łatwo. Nie będziecie mieli problemów ze zrozumieniem. Ustawienie, czyli kto ma wejść na boisko, kto ma akurat siedzieć na ławce, możecie sobie rezerwę ustalić. Oczywiście im bardziej rozbudujecie boisko, tym lepiej. Możecie więcej zawodników sobie ustalić na rezerwę. No i kto ma wykonywać stałe fragmenty gry. Naprawdę łatwo, szybko z tym się odnajdziecie, będziecie wiedzieć, jak ustawiać taktyki. Naprawdę tutaj wszystko super. Przejdźmy dalej. Wyposażenie. Każdy zawodnik może posiadać 5 przedmiotów. Każdy przedmiot wpływa na statystyki jego, czyli może mu je podnieść. Nie spotkałem się z przedmiotem, który obniża statystyki. Może nie ma, może jest, ciężko mi powiedzieć, może ktoś to jeszcze gra, powie coś więcej. Tak czy inaczej. Zawodnik, który jest mega kozakiem, może być jeszcze większym mega kozakiem, jeśli założycie mu szaliczek z dzisiaj lub na przykład złotą piłkę. Słuchajcie, wybór należy do Was. Ja lubię modę, damy szalik z dzisiaj Antoniemu. Antoni, bardzo dobry zawodnik, należy mu się. Lecimy dalej. Kontuzje. Tutaj możecie zobaczyć, kto jest kontuzjowany. Jeśli kogoś macie, to oczywiście macie lekarzy, którzy mogą przywrócić do pełni zdrowia. Tutaj, jak widzicie, o ile skracają kontuzję. Lecimy dalej. Mamy trening. Słuchajcie, trener, jak wiadomo, musi być twardy. Możecie rozwijać trenera, wysyłać go na szkolenia. Tak samo jeśli chodzi o taktykę, możecie wybrać dla drużyny, co mają akurat w tym momencie ćwiczyć. Jak widzicie, wszyscy tutaj prawie zabiegani ćwiczą. Im bardziej ćwiczycie drużynę, tym będą mieli lepsze statystyki. Przejdźmy dalej. Infrastruktura, super sprawa, powiem wam. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam. Rozbudowujecie boisko od podstaw. Teraz akurat już mam drewniane bramki, jakieś ławeczki. Woźna akurat chyba sprząta mi ta, bo bardzo brudna jest u mnie. Trawa ma 20 cm. Linii w ogóle nie widać, a stan murawy wstyd. Normalnie aż mi wstyd, że to oglądacie. I to nie ze względu na to, że taką grę wam pokazuję, tylko taki burdel po prostu mam. Za to was serdecznie przepraszam. A grę oczywiście bardzo polecam. Słuchajcie, rozwijacie sobie boisko. Im bardziej rozwinięte, tym więcej bonusów dla was. Więcej kasy zarobicie, więcej opcji możecie mieć. Oczywiście tak samo jest z szatnią. Szatnia bardziej wpływa na zawodników, możecie więcej rzeczy trzymać potem na przykład dla nich ze sklepu, więc naprawdę polecam, fajna zabawa. Ja się dobrze bawię, rozwijając akurat boisko. Rozgrywki.
Najważniejsza rzecz, czyli pierwsze tabela. Tabela odpowiada za waszą ligę. Ja jestem na poziomie 5 ligi, jak ktoś jest na tym samym poziomie, zapraszam na sparring. Słuchajcie, tutaj zobaczycie sobie tabelę, terminarz spotkań, statystyki waszej drużyny. No i możecie zobaczyć też własne mecze oczywiście, czyli z kim będziecie grali dzisiaj lub jutro. Są też turnieje oczywiście, możecie pójść też na mecz towarzyski, więc naprawdę sporo się dzieje. Knajpa. Knajpa to tak naprawdę chodzi tutaj o czat. Tutaj wszyscy przysiadują, piją browar, możecie nawet komuś postawić takiego browara za 10 kasy, więc powiem wam o Rychu Peja nawet gra w tą grę, więc naprawdę chłopaki, jak Rychu Peja gra, to wy też powinniście. Słuchajcie, możecie czatować, gadać z innymi ludźmi, wyzywać się na mecze, jak widzicie, szpiegować, naprawdę jest co robić, polecam wam serdecznie wchodzić do knajpy, ludzie są mega super. Słuchajcie, sklep, w sklepie oczywiście możecie kupić ubrania dla swoich zawodników, tak jak mówiłem, zwiększają statystyki, więc jeśli coś wam się podoba, kupujemy i potem rozdajemy naszym zawodnikom. No i ostatnia rzecz, jaka jest w grze, to rzeźnik na kółkach. Tutaj kupujecie kiełbaski, które przyspieszają nieraz produkcję jakichś rzeczy, ale ja powiem wam szczerze z doświadczenia, że tu naprawdę nie ma aż takiego problemu. Ja mam 152 kiełbasy, odpowiada to równowartości 40 ilu? Jezu, już zapomniałem się liczyć, prawie 47 zł, a nie wydałem ani złotówki. Dostajecie je za zadania, za achievementy, za różne rzeczy. Tak więc, słuchajcie, jeśli lubicie gry przeglądarkowe, jeśli lubicie menadżery piłkarskie, jeśli nie chcecie za bardzo wczuwać się, macie problemy ze statystykami, jakimiś, no po prostu nie dajecie rady z tymi menadżerami, które mają miliardy funkcji i ciężko to ogarnąć, to wejdźcie w Campo Kickers, polecam wam serdecznie. Bardzo dobra gra, naprawdę dużo czasu przy niej nie będziecie marnować dziennie, a będziecie bardzo dobrze się bawić, bo jest bardzo przyjemna, szczególnie dzięki bardzo fajnemu community w tej grze. Także jeśli lubicie menadżery piłkarskie, serdecznie zapraszam do Campo Kickers. Pozdrawiam Was serdecznie, dr Gierek.